Szanowni Państwo, chciałbym zaprosić wszystkich mieszkańców naszego powiatu na uroczystości związane z 77. rocznicą bitwy na Kałużówce. Tą właśnie uroczystością, która odbędzie się 5 września bieżącego roku o godzinie 10, rozpocznie się mszą polową. Chcemy uczcić pamięć tych wszystkich, którzy zginęli na Kałużówce, ale również tych, którzy później oddali życie również jako więźniowie. Zapraszam wszystkich, serdecznie zapraszam rodziny z dziećmi. Będzie piknik historyczny, będzie grochówka wojskowa, będzie oczywiście oprawa związana z Wojskiem Polskim, będzie orkiestra reprezentacyjna Wojska Polskiego. Myślę, że powinniśmy w tym dniu wszyscy być w tym miejscu, żeby pamiętać, dziękować, ale też i na przyszłość wyciągać wnioski z tej historii, która pokazuje, że to, co dziś mamy, jest cenne, wartościowe i należy to szanować. Wszystkich Państwa serdecznie zapraszam.